Dzień dobry, cześć, witam was w kolejnym odcinku Wojny Krwi. Lecimy sobie dalej przez Rivię po bardzo przyjemnej zagadeczce dla pana Lusterko. To było takie, wiecie, mrugnięcie okiem. E, aluzja do pana Lusterko, muzyczka z Wiedźmina trzeciego. Ale lecimy w walkę. Widząc nadciągającą mewę, nilfgaardzki wartownik zadał w róg. Nim zdążył jednak dokończyć melodię, uciszyła go lyryjska strzała. Żołnierz zala-, zalał się krwią i padł bez ducha na ziemię. Pierwsza ofiara rozpoczynającej się właśnie bitwy. Standardowa bitewka z Nilfgaardem, pewnie na starcie będą mury. Chociaż może nie, zobaczymy. Zazwyczaj mury są w jakichś fabularnych bitwach. Albo skróconych. Tu będzie klasycznie. No ale dobra, Hightower'a wyrzucimy sobie. A niech będzie. Hmm. Tego możemy też wyrzucić.
Egroto dum anima est, spes est.
O! Ale nam przywalił. Dobrze. My sobie wrzucimy mahakamskiego pogromcę i czekamy na jego ruch.
Elfie gadanie.
Ta, to na pewno jest ważna lekcja. Tylko jaka?
Hmm. No proszę. Mocny.
Czas na pościg!
sto jeden, sto dwa, sto trzy.
sto jeden, sto dwa, sto trzy. Co możemy wrzucić? Możemy wrzucić procarza.
Im są więksi, tym łatwiej trafić.
I to jest zamieszać, o. Tak myślałem, że szybko spasuje. I dlatego zostawiłem sobie te najlepsze karty na drugą turę. Bardzo dobrze. Dawno nie nagrywałem w dzień, jakoś tak, jakoś tak mi dziwnie. Ale dobra. Lećmy drugą turę i tutaj zaczniemy sobie z Wagenburgiem. O, wrzucimy wilczy dół do, na tyły.
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Sugerowałbym opuścić nieco krwi. No dobra, to będzie koniec.
Twoje życie należy teraz do mnie.
Nie lubię tych kuszników, ale
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kiełbiny.
mogę go zabić w sumie.
No dawajcie, dawajcie. Szkoda mi czasu, a...
Helherzer!
A wiadomo, że jestem na bardzo wygranej pozycji. Jesteśmy gotowi do walki, zdeterminowani.
Chyba coś się ulatnia.
Jesteśmy już w Lyrii, więc też... Przepraszam, w Rivii. Więc ciśniemy po zwycięstwo. Królestwa Północy buntują się przeciwko Nilfgaardowi. Dobra, dla zasady go zabierzemy. Takie piękne obrażenia mogę nim zadać i nie mam komu.
Erigloy.
Zobaczcie. Aż smutno się na to patrzy.
Woda to trucizna. Mądry wybór. Przeklęci zdrajcy.
Mm, mm, mm.
Loir Enherzer!
O, proszę. Prawie mnie to zabolało.
Pancerz ich nie uratuje.
<clears throat> Dobra, ja pasuję już. Już się nie wygłupiamy.
Orde!
Już nic więcej się nie stanie.
Twoje życie należy teraz do mnie.
No sorry. Taki kaszelek mnie troszkę
Hmm, interesujący przypadek.
męczy. No na co wy czekacie? Dziękuję. Pyk. No i dobra, kolejny obóz wyczyszczony. Bardzo ładnie się nazywa nasz, nasz w ogóle tutaj pobyt w Rivii, czyli powrót królowej. O. <clears throat> Wielce szanowne pany Nilfgaardczyki. Niniejszym donoszę, iż sąsiad mój Rasław, łgarz i przechera, jakich mało, schował przed waszymi poborcami liczne dobra. Załączam do me mego listu mapę, na której wyrysowałem, gdzie dobra ukryte. Nie żałujcie Ragos- Rasławowi cięgów, Albowiem kary najwyższej jest godzien. Ja zaś, choć działam rzecz jasna z pobudek szlachetnych, nagrodą za donos nie wzgardzę. To jest wstyd, co? Donosić na sąsiadów. Nawet jak się ich nie lubi, to to... Ojej. Takie to smutnawe trochę. Most prowadzący tutaj. No dobra, zobaczymy. Idziemy pierw tu na dół, jest ciekawe miejsce. Wasza wysokość, w tej chacie mieszka myśliwy. Wybiegł nam na spotkanie. Mówi, że znalazł na polowaniu tajemniczy przedmiot, a raczej jego fragment. Pomyślał, że może się nim zainteresujesz, pani, i będziesz skłonna go od niego kupić. Przeliczył się zatem, ruszamy dalej. Będę jakże? Odkupić wolne ża- żarty, zabrać mu to. Nie, odkupimy. O, mamy kawałeczek karciwy. Od razu rekrutów sobie ściągniemy. Tak naprawdę tej kasy mamy tyle, że po rozbudowaniu obozu, że niczego nam nie brakuje i tylko łupy sobie tu pozbieramy. O. Następny. Czekajcie, ja sprawdzę te mapki w Rivii. Mapy. Kamień gdzieś za murem. Duży kamień za murem i za mostem przy trzech drzewach. Hmm. Tu może być ten kamień jeszcze. Można było to sprawdzić. Tu wątpię. Tu mogą być te drzewa za mostkiem. Hmm. No dobra. Ogarnijmy pierw sobie zadanie główne.
Zbliżamy się do Czarciej Wieży, pani.
O.
Z tego, co widzę, Vilema jeszcze nie ma.
Wcale mnie to nie dziwi. Zawsze się spóźniał.
O proszę, czarcia wieża. Zobaczymy, czy Vilem się pojawi.
Królowa nieprzypadkowo wybrała na spotkanie właśnie Czarcią Wieżę.
Syn marnotrawny.
Leżała na wyspie, więc wróg musiał odsłonić się na moście, co wykluczało atak z zaskoczenia. Brak gęstej roślinności sprawiał zaś, że nie sposób było ukryć tam wojsk. Co najwyżej niewielki, kilkuosobowy oddział.
Mhm.
Mieliście się spotkać z Vilemem bez obstawy.
Powiedział Gascon.
Ale wiesz, lepiej dmuchać na zimne.
To co sugerujesz?
Wezmę czterech chłopaków, schowamy się za murami, dasz sygnał i działamy.
Meve biła się z myślami. Propozycja Gascona była niehonorowa, ale rozsądna.
Hmm.
W końcu królowa skinęła głową na zgodę.
I na bank ta obstawa Gascona się przyda, zobaczycie.
Vilem nadjechał wkrótce potem w obstawie ciężko zbrojnych jeźdźców.
No właśnie.
Rozstał się z nimi przy moście i pojechał dalej sam.
O.
Silny wiatr, który wiał od rzeki, targał jego gronostajowym płaszczem, prawie zdzierając mu go z ramion. Vilem stanął twarzą w twarz z matką.
Mhm.
Chwilę patrzyli sobie w oczy, bez słowa, czekając, kto pierwszy spuści wzrok. Wreszcie Meve przerwała ciszę.
Czas leci, a ja mam kraj do odbicia, więc nie przeciągajmy. O co chodzi?
Myślałem, że poseł ci przekazał.
Przekazał, a jakże. Vilem pierwszy życzy sobie zawrzeć rozejm. Tyle, że Vilem pierwszy nie jest w pozycji, żeby negocjować jak równy z równym. Vilem pierwszy może co najwyżej złożyć bezwarunkową kapitulację, bo Vilem pierwszy przegrywa.
Tak, matko, przegrywam. I widzę, że przegrywając, wreszcie dałem ci jakiś powód do satysfakcji.
Hm. Nie rób mi tu z siebie ofiary.
Błagam, nie rób z siebie ofiary.
Twardo.
Co jeszcze powiesz? Że zdradziłeś, bo matka ci nie okazywała uczuć?
To by było niesprawiedliwe. Okazywałaś uczucia, a jakże? Głównie niechęć i pogardę.
Uuu. Rodzinne sprawy.
Ale to nie jest powód, dla którego zdradziłem. Zrobiłem to, bo się z tobą nie zgadzałem.
Miałam prawo robić, co uważam za słuszne.
A ja miałem prawo głosu, którego nigdy mi nie udzieliłaś.
Mhm.
Ale to nie jest ani czas, ani miejsce, żeby o tym rozmawiać. Wróćmy do negocjacji. Powiedziałaś, że przegrywam. I masz rację. Ale jeszcze nie przegrałem. Nie zamierzam się poddawać. Jestem gotów wypowiedzieć posłuszeństwo cesarstwu i przejść wraz z wojskiem na twoją stronę, ale tylko jeśli spełnisz moje warunki.
Warunki będzie nastawiał.
Mhm. Słucham.
Po pierwsze, nie cofniesz żadnej z reform, które dotychczas wprowadziłem. Po drugie, zagwarantujesz mi i moim doradcom bezpieczeństwo. Po trzecie, pozostanę twoim dziedzicem i następcą tronu.
O kurde. Przyjmuję twoje warunki. Taki układ jest nie do przyjęcia. Aresztuj Vilema. Nie no, nie będę go aresztował. To jest chyba... To było chyba przegięcie. Taki układ jest nie do przyjęcia?
Ja nie mogę się zgodzić na te warunki.
Cóż, warto było spróbować.
Nie mogę też odmówić ci odwagi. Przyjechać tu, spojrzeć mi w oczy. To nie mogło być łatwe.
Mhm.
Zgadza się. Nie było.
Mam nadzieję, że podobną odwagą wykażesz się na polu bitwy, kiedy przyjdzie czas.
Będę szukał twojej chorągwi. I niech wtedy bogowie rozsądzą nasz spór. Żegnaj, matko.
Vilem skłonił się i odszedł. Meve wciąż czuła złość, ale i smutek. Tuż potem wojska Meve ruszyły w stronę zamku w Rivii. Już niedługo miało tam dojść do decydującego starcia.
Miało? Dobrze. No dobra. Lecimy dalej. Są trzy drzewa. Pyk. Książę Vilem. Do wieloosobowej gry Gwint. Proszę bardzo. Tu zbierzemy sobie łupy. Tak, żeby niczego nie przeoczyć. Chociaż te łupy teraz to już są. Te ogni... ogniki zielone, nie wiem, czy mi coś sugerują, czy nie. Tu nic nie ma, ja tu łażę. Czekajcie. No nie ma nic. A tędy nie przejdziemy dalej. Nie. No dobra, lecimy klepać Nilfgaardczyków.
Pani,
Reynard zasalutował i strzelił obcasami.
do obozu przybyła delegacja chłopów z rejonu Skali. Chcą złożyć na twoje ręce suplikę.
No.
Meve westchnęła. Supliki, sądy, audiencje. Za tym aspektem królowania akurat nie tęskniła.
Ach, dobrze, przyprowadź ich.
Co to jest suplika?
Odpowiedziała królowa.
I poinstruuj, żeby mówili zwięźle i na temat.
Delegacji przewodził postawny Bartodziej, Wielerat, syn Miesława. Doprowadzony przed oblicze królowej padł na kolana i wzniósł ręce w błagalnym geście.
Pani łaskawa dobrodziejko nasza, zlituj się nad chłopską dolą. W czas wojny i tak ledwo koniec z końcem idzie związać. Wtedy błagamy, cofnij decyzję. Podatków nie podnoś.
Słucham?
Meve weszła mu w słowo.
Jakie znowu podatki? O czym ty mówisz?
No, tak stoi w waszym dekrecie, co go na tablicy we wsi przybili.
No ja.
Zakłopotany chłop wyciągnął zza pazuchy wymięte pismo i wskazał palcem stosowny ustęp.
Ja, królowa Meve, oświadczam, że jeśli tron odzyskam, podymne, pogłówne i łanowe trzykroć podniosę, by wydatki wojenne kosztem pospólstwa z- zrekuperować.
Meve wymieniła zdziwione spojrzenia z Reynardem.
Przecież już wzywaliśmy takie.
Nie wydawała przecież takiego dekretu, ale dokument miał jej sygnaturę i pieczęć.
Może Vilem za tym stoi.
Wykluczone.
Meve pokręciła głową.
Mój syn upadł nisko, ale nie tak nisko, żeby się pode mnie podszywać.
A więc kto sporządził to pismo?
Nilfgaardczycy.
Odparła królowa bez wahania.
Mają przecież dostęp do moich pieczęci i skrybów. Sieją zamęt i dezinformację. Nastawiają przeciw mnie chłopstwo. Chędożeni kłamcy.
<laughs>
Królowa podarła fałszywy dokument na strzępy, ale wiedziała, że to nie rozwiąże problemu. Musiała znaleźć miejsce, w którym drukowano podpisane jej imieniem falsyfikaty i położyć kres temu procederowi.
O. I to zrobimy. Czekajcie, drogowskaz tylko sobie machnę. Pyk. Zbiorę łupy i idziemy do bitki. Tu mamy kilka łupów do zebrania. Żeby tego wszystkiego później nie szukać. Albo żeby nikt mi nie zarzucił, że coś pominąłem i olałem. Dobra, do zagadki z trollem zaraz dojdziemy. Pierw skopmy Nilfgaardczyków. <clears throat> Standardowa bitwa. Nilfgaardczycy też lubili się zabawić, potańczyć, pośpiewać, wypić kilka głębszych. Czarni żołnierze, którzy oddawali się tymże właśnie rozrywkom w przydrożnym zajeździe Lisia Kita, nie spodziewali się, że lada moment przyłączą się do nich nieoczekiwani goście. Hulanki i swawole w lisie i kicie. No dobra. Hmm. No nic, muszę zacząć, to zaczynam tak.
Nie masz ty czego do żarcia? Mam głodny kilwin.
Nie masz tu czegoś do żarcia? Hmm. Zabiję go. Po prostu go zabiję.
Wskaż mi cel.
Hmm.
Uwaga na głowy!
No i dobra. Cały czas trzeba pamiętać, że mam jeszcze drugą turę, nie?
Ordę!
A oni na bank teraz pasują, więc dobrze było wrzucać coś mało potrzebnego.
Od zasiewów do żniw nie każdy będzie żyw.
Tak już za dużo wrzuciłem. Na start. No. No dobra, my też pasujemy. Tak. No dobra, są krasnoludki, jest ok. Mamy sobie kosmiera. Wrzucimy dwóch pogromców.
Tak, to na pewno jest ważna lekcja. Tylko jaka?
Hm.
Sępem wiewióry!
No.
Tumen i Gloil!
Dobra.
Miałeś kiedyś połamane kolana?
Dobra. Więc czternastoma wygląda bardzo przyje- przyjemnie. Teraz muszę szybko dwójniaka wrzucić, żeby mi go hajdały nie zeżarł. Hmm.
O, proszę. Więc dwójniaczek. O, kruc. Zniszczył mi dwójnę. Powinien za to mocno oberwać. A nie, że oni się mi tu wzmacniają, zasrańcy.
E, Waru.
Musimy spiąć dupy.
Dobrze.
Kłaniam się uniżenie.
Uuu. Uuu, mocny. Hmm. Hmm, hmm, hmm. Dobra.
Raz trafiłem trepa z dwustu kroków.
Nasz też jest mocny.
Eric Loir.
Sobie go cofnęliśmy. A co? Jeszcze możemy tych wyrzucić. Pyk.
Nakopiemy cesarskim do życi!
Hmm, tego nie było w podręcznikach.
Dobra. Hmm. Dobrze by było go zabić, nie?
Arbalest, na twój rozkaz.
Ale mocny jest. Skubaniutki. Skubanienieńki.
Gloir Enkercer!
O. Albo możemy go przejąć. Też by nie było głupie. Czemu? Kruc. Nie przemyślałem tego w ogóle. I tak wygrywamy, ale...
Sugerowałbym upuścić nieco krwi.
Ale mam je zdenerwowane.
Pancerz ich nie uratuje.
Lyria!
Wystarczy jeden strzał.
No i dobra, pasujemy. Do stu sobie nie zwiększy punktów, choćby nie wiem co. No i ładnie. Zbieramy łupy. O, tu pewnie znowu wywieszone. Ja, królowa Meve, oświadczam, że kto, że tego, kto Nilfgaardczykom pomocy udzielił, ukaże z najwyższą surowością. Kto z wrogiem frymarczył, ekwipunek mu naprawiał bądź jadło sposobił, otrzyma trzydzieści razów nahajem. Kto mową naszą im objaśniał bądź jako przewodnik się najął, tego na kaźniach okutnych stracę. Ale nam P R robią słabiutki. No dobra. A my robimy ta. Tu pewnie jest ta drukarnia, nie? Chociaż miejsc tu jest dużo, gdzie mogliby to drukować. Tu jest zadanie główne, już do końca lecimy. No dobra, w następnym odcinku mamy dwie zagadki, dwa ciekawe miejsca, trochę łupów i pewnie skończymy pod drukarnią. Zwiadowców nie mogę wysłać. No dobra, to zmierzamy do trolla, ale to już w następnym odcinku. Ja teraz dziękuję wam bardzo za ten. Trzymajcie się, komentujcie, łapkujcie, subskrybujcie. Cześć, pa!